QnA, hurra. Tak jest, doczekaliśmy się. No może trochę, kurwa, nic. Było mało pytań, ale dobra. Przejdźmy do pierwszego pytania. Ile masz wzrostu? 152 cm. Kiedy zacząłeś z animacjami? 27 czerwiec. I teraz od naszego ulubionego człowieka. Jestem czerwony. Masz suba? Tak, oto dowodzik. Lubisz mnie? Oczywiście. Jestem za tobą z nożem? Czekaj, co? Kiedy Poppy Playtime Chapter 1? Nigdy. Bo jestem biedny. Wiesz, że jest trzecia w nocy, a ty do mnie dzwonisz? Wcale, że nie. O. He, he. Masz dziewczynę? No niestety nie mam. Nie zabijaj mnie, please. A. Oj. Ej. Trzeba było nie przychodzić z tym nożem. Jesteś gejem? Nie. Czego się spodziewałeś? 2 plus 2. 5. Pierdyliard, dodać pierdyliard, odjąć pierdyliard, dodać pierdyliard. Kalkulator mówi nieskończoność. Papa. Papa. Dobra, to chyba koniec. <laughs> Nie zapomnieć dać like i subik. A spadam, elo. Pi.